W dzisiejszym filmie pokażę, jak skonfigurować kamerę foscam B4. Pobierz i zainstaluj aplikację foscam na Twoim urządzeniu mobilnym Android albo iOS. Następnie załóż konto, jeżeli takie konto posiadasz, pomiń ten krok. Włączamy naszą kamerę za pomocą przycisku. W aplikacji klikamy Dodaj kamerę. Teraz skanujemy kod QR znajdujący się na obudowie naszej kamery. Kod jest zeskanowany. Zaznaczamy słyszałem, czekam na konfigurację Wi-Fi. Następny. Zaznaczamy urządzenie, miga na czerwono. Następny. Teraz generuje się kod QR, który musimy zeskanować obiektywem. Urządzenie zostało dodane. Tworzymy nazwę urządzenia. Zapisz. Następnie klikamy w podgląd i tutaj tworzymy nazwę użytkownika kamery. A następnie tworzymy hasło. Klikamy zapisz. Tutaj widzimy już podgląd z naszej kamery. Z poziomu tej aplikacji możemy nią w pełni sterować. Kiedy kamera jest już skonfigurowana, podłączamy panel solarny, który znajduje się w zestawie. I nasza kamera jest gotowa do użycia.